Dobra, docieramy do miejsca. Bardzo dziękuję Nowa za wysłanie wsparcia dla ręcznie robionej Aga Krawci, Lewinki, Antoni, Kselgoma, Marta. Fajnie. Fajnie, zawsze większe grono wspierających, już i tak ostatnio przebiliśmy. Ała. Ała, gryzą mnie, tu wbiłem z buta. Ale dobra, mamy tu 2,16, 217, więc teraz się posypie troszkę tych wskaźników. Ok, tu mamy poltera. Nie będę walczył z polterem, nie zależy mi na polterze. On niech sobie tu krąży jak smród po gaciach. Ja tu mam do zabicia mutanta. W poszukiwaniu obroży. Zobaczcie, tu są fajne rzeczy. Ok, jeszcze jeden polter, ale to chyba ten stary mnie łapie.
У чому справа, сталкер?
Co słychać, stalkerze? Ty nie chluju, siedzisz w gównie.
Обережніше, сталкер.
W bagnie, dobra.
Без образ, сталкер.
Bez urazy, ale nie lubimy tutaj obcych.
Тобі чогось треба?
Kselgom, obroża.
Ви, здається, знайшли наш.
Potrzebuję jej. Miałeś rację, ten stwór ma właściciela. Wygląda trochę za normalnie. Słuchaj, moi ludzie i ja wykonujemy kontrakt. Mamy zabić mutanta dla kogoś z Malachitu. Możemy udowodnić, że wykonaliśmy robotę poprzez oddanie tej obroży. Bez niej gówno dostaniemy. No chyba że jesteś w stanie zaoferować nam więcej pieniędzy.
Хочеш заплатити більше?
Konflikt długich podróży to ja nie lubię.
Я.
1500. Atakuj. Odejdź. Tyk, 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 tik, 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 tok, tik, tik, tok, tik, tik, tok. No właśnie. Mogą zachować, zabić i popsuć sobie relacje z jakimiś najemnikami, czy zapłacić po prostu myto, okup za questa. No, będąc szczerym, to jest ich quest. Byli tu pierwsi, wykonywali zadanie dla Malachitu. Dlaczego miałbym ich w ogóle zabijać? No chociażby dlatego, że jestem biedny. Ale bieda rodzi przemoc. No nie do końca jestem biedny. Idzie mi całkiem nieźle. <laughs> 1500 to jest raptem 2 czy 3 pakiety magazynku, więc dawaj mnie to i spadaj.
Куплю.
A ja już widzę, jak na czacie się sypią. Zabij, krzycz, Boże, granatem ich wysadź. Wy chorzy, że tak powiem, nie ma zabijania.
Поки Дорожнюк не дізналася. Що не дізналася?
Dobra, i teraz tak, tu mi pokazuje, że jest jakaś ścieżka skrótowa. Czy musiałbym przejść? Nie, musiałbym wyjść i przebiec tutaj drogą dookoła.
Żebym był w stanie dotrzeć do mostu.
Ти десь поряд.
Później iść do Rostoku i to czerwony las, nie? Więc generalnie tak, celujemy na razie na Rostok, bo muszę wyposażenie ponaprawiać po tej całej gromadnej walce, a później pójdziemy w imię nauki tutaj i od Rostoku jeszcze tutaj. Czyli z Rostoku pójdziemy tu i zostawiamy ten temat. A ja sobie jeszcze skoczę do skrytki, żeby mnie tutaj też ta skrytka kierowała w dobrym kierunku. Ja sobie podświetlę. Tam jest jakieś zielone światełko. Chociaż niepokoi mnie kolorystyka tego wszystkiego. No właśnie, tutaj toksyczne gazy. Ło, promieniowanie mi wskoczyło tak, że zaraz będę kaszlał. Nie, to ja tu nie będę siedział. Pewnie jest tu dużo znajdziek. Dużo fajnych, przyjemnych rzeczy. Ale tutaj polter mi strzela. Ja nie będę z polterem walczył, to jest walka głupiego. Kurde, dwa headshoty dostał i jeszcze mu mało. Pozamiatane. Jeszcze jakieś niebezpieczeństwo. Na razie brak niebezpieczeństw. Skrytka nieznanego stalkera. Pójdziemy do tej skrytki, co tu jest najbardziej w pobliżu, tylko muszę biec drogą. To też nie jest do końca bezpieczne, ale musimy wrócić do Rostoku. To jest kawał drogi, więc będziemy się widzieli tak naprawdę. A nie, bo jeszcze tu mamy anomalię. Dobra, to lecimy z gameplayem. Czyli tak, tu sobie fajnie przeskoczymy. Kurczę, ten detektor to jest zajebisty. Że też ja się mordowałem pół gry z tym gównianym, bo odsprzedałem. Jak można walnąć taką gafę? Tylko kruk to potrafi. Bardzo się cieszę, to tak już w odniesieniu do live'ów i do też nawet odcinków na kanale, szczególnie jeśli chodzi o Vintage Story czy Rimworld, za te wszystkie aspekty wspierania, bo to, no powiem szczerze tak, tutaj jeden rzuci 2 złote, tam jeden rzuci 5 złotych, no niektórzy to już tam na bogato, to już nie mają co z pieniędzmi robić, ale summa summarum razy 50 czy 100 osób wspierających, to się robi parę stówek. I to właśnie dzięki temu są zakupione te wszystkie DLC-ki i te inne pierdoły, więc fajnie, dzięki. Ej, ominąłem Stasza. No nie, no nie mówcie mi, on jest... Okej. Stasz znajduje się na górze. Tunel techniczny do mózgów z węglacza.
Nie chcę wchodzić do mózgozwęglacza. Znaczy byłem już w mózgozwęglaczu. Ale sam stash znajduje się na górze, czyli ja bym musiał... Dobrze myślę? Teraz mi nie pokaże na radarze, ale jak sobie zaznaczę, to jest mój sposób na szukanie stasza. Pokazuje mi 97 metrów do góry, czyli prawdopodobnie jest na tej rampie, na tej skarpie. Pokazuje, że to jest niby na dole i kusi, nie, żeby przejść tędy i tu wejść, ale on prawdopodobnie trzeba wejść tu, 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 tu dookoła i tutaj gdzieś za tym płotem zeskoczyć na jakieś coś. Więc nie będę na to marnował czasu. Pozbieraj stasze. Jesus fucking Christ. No, czaty się tu mylą. Dobra, stash jest tutaj. Schodki, drabina jest. Komuś tu się umarło. Ale to trzeba kod wpisać. No skoro mam pozycję stasza, to kod powinienem znać. Tylko jak to teraz wyszukać? W notatkach. Czy w ogóle jest jakiś sposób wyszukiwania? Bo teraz tak, tych kodów to ja mam tu dużo, nie? Ale jesteśmy w pobliżu, może po nazwie stasza. Skrytka nieznanego stalkera. Skrytka nieznanego stalkera. To może gdzieś po staszach tutaj. W tych zapisach nieznanego stalkera. Obserwacja z biura Liga... Co? Liga Mistrzów Areny, notatka o artefaktach. Nie widzę nic o takim stalkerze. Są nagrania na żywo. A tu questy główne. Jakby spisu to ja tutaj nie widzę. Tu myślę, że ciągle świeci. To szybko, czy widzimy jakieś numerki? 8, 11, 17 to numery prototypów.
Tutaj jakiś dokument. A tu już wchodzimy do IBOC. Tu jest 1, 1, 1, 1 albo 1, 2, 3, 4. I 1, 1, 1, 1. I jeszcze mogę wpisać w cholerę cyfr. 5. Nie pasuje. Jakbym wpisał 1, 2, 3, 4, nie pasuje. 5, 6, 7. Nie, to ja nie wiem. Ja nigdy w tego typu grach zawsze mam ten problem, że te kody są jakoś głupio, głupio oznakowane. Bardzo głupio. Poszukam jeszcze w PDA-u. Dobra, jest otwarte. Kod 1287975. Dziękuję. Kod do tunelu mózgozwęglacza. Skąd go mam, nie pytajcie. Jest tu wejście. Jak go pozyskać? Też nie wiem, co tu jest. AR-ka jakaś lepsza. Amunicji mamy dużo. Jest ten staż z super amunicją. Dużo apteczek. Ciekawie to wygląda. No i tyle. I tu nic więcej nie ma. Czyli teraz mi tu przyszły jakieś agenty. Mamy broń, która ma lepszą szybkostrzelność. Możemy usunąć wszystko, bo mamy celownik holograficzny. Możemy rozładować, bo potrzebuję amunicji, ale jako tako AR jest gorszy niż pierdolnik. Więc fajnie, że jest upgrade'owany. To mogę w ogóle rozładować i upuścić. Nie będę tego trzymał i nosił. A idziemy sobie dalej po te obroże. Tu mamy jakąś walkę. Bandyty mi tu idą. Wychyl łeb. Za długo wstrzymuję oddech. Wychyl łeb. Koniec, padł.
No dobra. To wracając do głównego tematu, musimy się udać aż do mostu, aż do Rostoku. Nie, pójdziemy najpierw do Rostoku, zahaczymy w imię nauki, a później już pójdziemy sobie tutaj w imię nauki, zahaczymy to i mroczne czasy, bo to jest wymóg, to jest super ważny wymóg. Ło cholera, gdzie ja trafiłem. Jezu, dawno nie miałem styczności z zombiaczkami. A może by takich z pistoleta pierdyknąć? Bo tu przyszedłem na taki przyczółek. Raczej czysto. Ja jestem dobry strzelec z pistoleta. To zwykłe zombiaczki, to jest żadne zagrożenie dla nas. Bardziej to bym się skupiał nad ich sprzętem. Skrytka zaginiona. Mamy tutaj sporo kulek. Jest szansa, że znajdziemy jakiś artefakt. Marna szansa. O. Chyba złą drogę obrałem. Bardzo złą drogę. Uciekamy dookoła. Ile was tu? Skurczysyny. Apteczkę użyj. No i nie nawet cofam się jak w rozwoju. Ty padaj. Uff. Niestety ten shotgun ma właśnie ten spory minus, sposób ładowania.
Jak będę miał okazję, to go zdecydowanie zmienię na coś, co ma dosłownie magazynek. Czyli ładuj, strzelaj, ładuj, strzelaj. Czyli ta sajga byłaby najlepsza. A to jest tylko takie pojedyncze ładowanie, to mnie w żaden sposób nie ratuje. Dobra, sprawdzimy sobie drogę. Artefaktów po drodze nie było i teraz tak naprawdę muszę przejść dookoła tej skarpy, rampy, wybrzeża, nie wiem jak to nazwać. Dotrzeć do mostu. I teraz muszę przejść przez ten przyczółek. Biega tutaj nam elektrodziad i on za nami bardzo szybko będzie pędził, dlatego ja szybko spierdzielando. Byleby za płot, za granicę. O. Nie, bo on nas goni. Czyli to jest teren, gdzie nie eksplorujemy. Tutaj już byliśmy. Dotarłem do mostu i tutaj no most to zamknięta sprawa. Nic tu nie ma. Poza pięknym deszczem. Pięknym widokiem. Ja powiem wam osobiście, uwielbiam stać sobie przy moście i patrzeć na taflę wody, szum wiatru. Spowolnić trochę tempo życia, bo i tak każdy z nas goni. Może lepiej troszkę cieszyć się tym, co jest, to co widzimy, a nie tylko widzimy numerki na ekranie w postaci pieniądza, którego i tak fizycznie nie ma, bo jest to zapis numeryczny gdzieś tam w telefonie. Droga przed nami jeszcze długa, bo to już mogę usunąć. Tu jest jakiś kompleks stacji benzynowej, znaczy stacji kolejowej. Ten znacznik usuniemy. Oleję sprawę, może przejdę tędy, przejdę obok tego złomowiska, ale tak czy siak celujemy cały czas na Rostok, bo mamy tam sporo rzeczy do... Znowu bym wpadł. Nie rozpędzaj się tak, Raven. Dochodzimy sobie do stacji kolejowej i tutaj widzę, że jest kolorowo, ale przebiegnę sobie kulturalnie wzdłuż tej stacji, zobaczymy, czy coś tutaj jest. Raczej bida, poza tym, że strzelają. Szczury mi tu biegną. Aha. Czekajcie, bo one się tu zakotłowały. Tak się załatwia szczury. Warto mieć jednego granata. Z kim oni się tam strzelają? No, w teorii ze mną.
Kurwa, no nie idzie ich trafić. To jest niesamowite, że niektórzy z nich mają takiego zajebistego cela. Dobra, ja was pozamiatam tak o. No na pewno. Nie widzę tych leszczy. A, tutaj mi zrobił. Oni tu podłażą coraz bliżej. Ja się podleczę. Tak, oni potrafią nawet mi przestrzelić stopki, jak widzą tylko moją stopę, więc są trochę OP. Skurwysyn. Się skitrał. Amunicji na nich namarnuję. Dobra, chyba padł. Wykrwawił się. No, cóż mogę wam powiedzieć, moi drodzy. Następna stacja to jest już w Rostoku. Więc do zobaczenia.